Siema widzowie, dzisiaj finał, półfinały i finał tur, e, turnieju Psiego Kanału. Tutaj Max, król wszystkich psów na Psiego Kanału. Jak to Kamil Grosicki powiedział przed meczem ze Śląską, ze tym, ze Szkocją, nadszedł dzień dzisiejszy. No i przed, przed me, to powiedział w dwa tysiące piętnastym roku jesienią, kadra czasy Adama Nawałki, a przed debiutem Czesława Michniewicza, jego powrotem do reprezentacji powiedział: nadszedł dzień dzisiejszy, kiedy wracam do reprezentacji. A ja rok temu powiedziałem, że nadszedł dzień finału tofikowego turnieju, a dzisiaj nie będzie finału w osobnym odcinku, tylko od razu półfinału i finał ze względu na scenerię. A tutaj Max. On był jedynym psem, który się pojawiał w tym turnieju. Popatrzcie się za niego. Dobra. No to teraz e, półfinały na początku El Nassr, klub Cristiano Ronaldo i Borcalcio. Finał jest na Allianz Stadium, a więc stad stadion byłego klubu Cristiano Ronaldo, czyli Juventusu. No to bez przedłużenia zaczynamy walkę o finał, a później finał. Wal dwa walki o finały właściwie, a później finał. Bez przedłużenia zaczynamy. Do przerwy rezultat zero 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 zero. Zrobię sobie, zrobię sobie zmiany. El Nassr, Hassen za... No i ten gość wejdzie sobie za tego.
jeden zero!
Borgo Calcio jeden zero El Nassr, sensacja!
W stronę finału. Tak czy owak, teraz ten mecz powinien nabrać rumieńców.
Sensacja!
A zatem jeszcze raz ten rzut rożny. Popatrzmy, jak to rozegrali. Czapki z głów, bo ta główka była tego warta. Świetne uderzenie, znakomita bramka.
Długo musieliśmy czekać skutecznością w ostatnich minutach.
dwa zero! dwa zero ten sam zawodnik strzelcem bramki.
Efektowna.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Pozostawało już tylko postawić kropkę nad i. Stawia na pewne rozwiązania, oddaje mocny strzał i bez problemu znajduje drogę do bramki. Finisz taki, że palce lizać.
Sensacja, Cristiano Ronaldo odpada jak na razie.
Na razie.
Sensacja w Arabii. Yy, El Nassr odpadło z, yy, z drużyną zaplecza włoskiego ligi, a, a teraz Śląsk Wrocław zagra z Rapidem Wiedeń. Takie spotkanie chyba miało miejsce w rzeczywistości w eliminacjach Ligi Konferencji, jakoś dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, ale wtedy Śląsk lub Lechia wtedy przegrali, już nie pamiętam kto. Dobra, bez przedłużania zaczynamy. Do przerwy rezultat zero zero, nuda, zrobię sobie zmiany w Śląsku. No to Burak Ince wejdzie sobie za Michała Żuchowskiego, jeszcze zmęczony jest Piotr Samiec-Talar, o, były zawodnik Widzewa, to wyjdzie sobie Lewkot. No i ten, co grał w City, City wyjdzie za Be- Beigera. Bez przedłużania przechodzimy do meczu.
Gwizdek rozpoczyna. zero!
jeden zero Erik Exposito, kapitan Śląska.
Tak! Robią pierwszy mały krok w stronę finału. Tak czy owak, teraz ten mecz powinien nabrać rumieńców.
Ależ to była bomba! Teraz wyraźnie widać na powtórkach, że poza precyzją ten strzał ewidentnie posiadał siłę.
Asysta Denisa Jastrzębskiego i gol Erika Exposito.
Dla pewności, jak mniemam. W każdym razie wyszło naprawdę spektakularnie.
No to mamy jeden do zera.
Uwaga, oto wyniki półfinałów. El Nassr sensacyjnie odpada, natomiast Śląsk Wrocław w finale z Burkalcio. Finał na Allianz Stadium w Turynie, w Juventusie. Zaczynamy. Zaczynamy.
Nareszcie się doczekaliśmy. Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Serdecznie witamy Państwa z areny pierwszego meczu tego wielkiego finału. Spotykają się tu dwie drużyny, które ciężko pracowały, żeby dotrzeć tak daleko.
O kurde, finał rewanż. Przepraszam, widzowie.
W powietrzu daje się wyczuć, Jacku, napięcie. Czeka nas tutaj dzisiaj prawdziwa piłkarska uczta.
Trochę czekaliśmy na ten finał, ale już za chwilę przed nami jego pierwsza odsłona. Mam nadzieję, że obie ekipy staną na wysokości zadania, że nie będą grały zanadto asekuracyjnie i zgotują nam tu kawał widowiska.
O kurde, to będą dwa mecze, przepraszam.
Na ekranie widzimy skład, w jakim zaczyna ten mecz pierwsza drużyna. Zdecydowali się na grę jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Pora na zapoznanie się ze składem Śląska Wrocław.
No sorry, ale no... No przepraszam za to, że dwa, dwa, dwa finały będą.
Bramka!
jeden zero dla Śląska, Erik Exposito, no to tak się rozpoczyna finał.
Możemy podziwiać to zagranie jeszcze raz. Ładne, pewne uderzenie z bliska. Świetna bramka, brawo!
Przerwę rezultat jak na razie jeden zero dla Śląska, ale to dopiero pierwszy mecz finałowy, no przepraszam, no ale przypadkowo. Ince sobie wejdzie za Rzutkowskiego. Dobra i bez przedłużenia przechodzimy do drugiej połowy meczu. jeden jeden!
Mamy wyrównującą bramkę!
No niestety jeden jeden.
No ciekawe, jaka będzie odpowiedź rywala.
jeden jeden.
No to mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Na koniec postanowił kropnąć z całej siły i piłka błyskawicznie minęła bramkarza, mimo że do bramki wcale nie było tak blisko.
I mamy remis.
W pierwszym meczu remis jeden do jednego, a teraz zagram dwumecz, ale tym razem tylko pokaż, pokaż najlepsze akcje zrobię. Jak Nexium.
Dzień dobry, witamy Państwa z Allianz Stadium, obiektu należącego do Juventusu.
O, teraz jest oficjalny finał. No przepraszam za tą wpadkę, ale nie zauważyłem, jest puchar.
Miejmy nadzieję, że zobaczymy dzisiaj fantastyczny mecz. Pracować będą dziś dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Cieszymy się, że spędzimy razem najbliższe półtorej godziny. Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski, witamy. I oto rozpoczyna się już za chwilę rewanżowy mecz finału tego turnieju. Już niedługo poznamy ostateczne rozstrzygnięcie, kiedy można będzie podnieść puchar i świętować. Dziś dostąpi tego zaszczytu tylko jedna z tych drużyn. W powietrzu daje się wyczuć, Jacku, napięcie. Czeka nas tutaj dzisiaj prawdziwa piłkarska uczta.
Dzisiaj wszystko się rozstrzygnie, dziewięćdziesiąt minut, chyba że będzie dogrywka i poznamy zdobywcę pucharu. Emocji na pewno nie zabraknie, ważne tylko, by presja nie spętała im nóg i pokazali, że to oni zasługują na to trofeum. Czy tak będzie? Przekonamy się już niebawem.
Popatrzmy, jak dzisiaj prezentuje się jedenastka Śląska Wrocław. A oto skład, w jakim zagra druga drużyna. Zanosi się na to, że zagrają jeden cztery trzy trzy z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola.
Zaczynamy finał!
Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Rzut karny dla Śląska. Nie widziałem faulu, bo tylko puchar sobie w czasie wziąłem. Chwila, postawię kamerę. Uuu, nie ma! Patrick Olsen tego nie strzela. Nie wykorzystał.
Cienie.
jeden zero Śląsk! Chyba to, z tego co widzę, to... Ince, Burak Ince strzelcem bramki.
I oto mamy ostatni dziś gwizdek, szanowni Państwo.
O, no i mamy koniec, no szkoda, że tego nie wiedzieliście.
Losy pucharu są rozstrzygnięte. Już wiemy, Kto wzniesie trofeum. Autentyczna radość.
Trzeba przyznać, Tomku, że wygrała drużyna lepsza, ta, która lepiej poradziła sobie z napięciem i stawką tego spotkania. Zaś swoim ogromnym wysiłkiem fizycznym i mentalnym zapracowała na ten triumf.
I dlatego teraz oglądamy te wspaniałe tańce. Zabawa trwa. Proszę popatrzeć.
Erik Exposito podnosi puchar i Śląsk wygrywa turniej. Przepraszam za muzykę, wiem, że prawa autorskie będą.
Zawodniczki mogą teraz odpocząć, pozując do zdjęć upamiętniających zwycięstwo.
Przynajmniej nie będą musiały udawać radości. Uśmiechy na ich twarzach z całą pewnością są szczere.
Zaczynamy za...
Dobra, jeszcze pokażę powtórkę tej bramki, bo nie widzieliście. No to strzelił ją Burak Ince. Tak ona wyglądała.
Jest bramka! Skuteczne wykończenie!
Śląsk wygrywa turniej, polska drużyna. Teraz staty wieści. Śląsk Wrocław zwycięstwo zespołu na konferencji. Jacek Magiera, były trener Legii, no a tutaj zawodnik, który grzeje ławę. Psi kanał finałowy mecz Śląsk Wrocław Borgo Calcio zakończył się zwycięstwem pierwszego zespołu po emocjonującym spotkaniu rozegranym na oczach tysięcy kibiców. Zawodnicy klubu Śląsk Wrocław pozostali na murawie, świętując ciężko wypracowane zwycięstwo. Niektórzy mieli łzy w oczach i na pewno zapamiętają tę chwilę do końca życia. Teraz statystyki, statystyki, statystyki królem, e, królem strzelców są razem Erik Exposito i Cristiano Ronaldo po cztery gole. Najwięcej asyst ma Denis Jastrzembski, Polak z niemieckim pochodzeniem. Najwięcej czystych kont Rafał Leszczyński. Najwięcej żółtych kartek, bo dwie Mabus Elnasar. I tutaj czerwony to Brozović i Cvetković. Dobra, może jeszcze spróbuję pokazać Maxa na zakończenie turnieju.
Śląsk Wrocław wygrywa turniej Psiego Kanału. Rok temu Tofikowy turniej wygrało Juventus, wygrał Juventus, a, a teraz Ślo Śląsk. No to Eli Exposito na koniec. Dobra widzowie, no to kończymy ten turniej, tak Maxa nie będzie, więc papa widzowie, papa. Pa.